Książka dla kobiet autorstwa Anny Barauskas. Czyta Anna Barauskas. Rozdział pierwszy. On jest chłopcem, jemu wypada. Z racji tego, że jestem mamą chłopca i dziewczynki, temat wychowania dzieci obojga płci nie jest mi obcy. Wręcz jest mi bardzo bliski. Zawsze z dużą uwagą obserwuję też innych rodziców, którzy mają tak zwaną parkę. Najczęściej traktują oni córkę i syna w zupełnie odmienny sposób. Chłopcom pobłażają, zgodnie z przekonaniem, że oni to ci z natury mniej posłuszni, mniej grzeczni, z poobdzieranymi kolanami i procą w ręku, podczas gdy od ich sióstr wymagają zachowania, na które u chłopców zazwyczaj przymyka się oko, w to samo oko kolą, jeśli dotyczą dziewczynek. Co przystoi chłopcu, to panience już nie wypada. Ona musi się starać o wiele bardziej niż jej brat, by otrzymać pochwałę od rodziców, by uznano ją za grzeczną i mądrą. Powinna zawsze świecić przykładem wzorowego zachowania, a za każde odstępstwo od tej niepisanej normy jest karcona. Taka zwyczajowa patologia w sposobie wychowywania doprowadza do tego, że kobiety, które wyrastają z tych wciąż karconych dziewczynek, najczęściej czują się niedowartościowane, gorsze od mężczyzn, niewystarczająco dobre. Poza tym większość z nich żyje w przekonaniu, że aby zostać zaakceptowanymi przez otoczenie, w tym również przez płeć przeciwną, muszą wiecznie się kontrolować, wymagać od siebie, czy wręcz udawać kogoś, kim nie są. Oczywiście takie odmienne traktowanie dzieci różnych płci w okresie dzieciństwa przekłada się nie tylko na jakość życia dorosłych kobiet, lecz także na podejście mężczyzn, którzy wyrastają z chłopców obserwujących w dzieciństwie siostry wciąż upominane o to, by zachowywały się jak na panienki przystało, oraz matki, babki i ciotki, które za każdy brak subordynacji były krytykowane przez swoich mężów, wymagających od nich taktownego zachowania. Nie powinno więc dziwić, że wchodząc w świat dorosły, mężczyźni ci oczekują tego samego od swoich przyszłych partnerek. Najlepiej, żeby zawsze było im dobrze, żeby uśmiechały się czarująco, okazywały jedynie zadowolenie i z pokorą oraz zrozumieniem przyjmowały wszystkie idiotyczne zachowania swoich wybranków. Bo wybrankom można, bo oni to przecież ci wyrośnięci chłopcy, na których wybryki dorośli przymykali oko, podczas gdy one na takie wygłupy nie mogły sobie pozwolić. To, co wybrankowi wypada, u wybranki nosi nazwę choroby psychicznej, w męskim żargonie określanej zwrotem Ale jej odbiło. To, co u faceta akceptowane, u kobiety jest niedopuszczalne i dlatego on może krzyczeć na nią i przywoływać ją do porządku, a gdy ona stawia do pionu jego, nierzadko jest to kwitowane pełnym pożałowania stwierdzeniem: odbiło ci albo jesteś chora psychicznie. On to przecież ten chłopczyk, o którym rodzice mówili, że z natury już taki nieposłuszny, więc nie ma o co kopii kruszyć. Przez to panicz dorastał w przekonaniu, że skoro takim go Bozia stworzyła, to takiego go mamy. Ona natomiast jest bohaterką, dodam wątpliwą, zupełnie innej bajki. Ją natura miała stworzyć delikatną, potulną, grzeczną, trzymającą uchwyt porcelanowej filiżanki w dwóch paluszkach, z trzecim, tym najmniejszym, wygiętym ku górze. Takie wychowanie powoduje, że w dziewczynce, a później w młodej dziewczynie kiełkuje i rozwija się nienawiść. Ale nie jest to nienawiść do otoczenia trzymającego ją w tych durnych ryzach od dnia urodzenia, tylko do samej siebie. Uczucie to nie pozwala jej na samoakceptację, więc biedne dziewczątko, a później dorosła kobieta udaje kogoś, kim nie jest. W końcu przychodzi moment, gdy traci orientację i zapomina, że rola, którą od tylu lat odgrywa, nie jest jej świadomym wyborem, jest jedynie posłusznym spełnianiem oczekiwań otoczenia. Niektóre z nas tak przyzwyczajają się do ról dyktowanych przez środowisko, że z czasem, wręcz na zasadzie odruchu bezwarunkowego, zmieniają je, aby dostosować się do każdego kolejnego partnera. Wszystko to ze strachu, że nie zostaną zaakceptowane, jeśli tylko przestaną grać. A przecież potrzeba tak niewiele, aby nasze życie i postrzeganie siebie wyglądały zupełnie inaczej. Wystarczy jedynie zamiast małego paluszka, fikuśnie wyginanego podczas podnoszenia filiżanki do ust, odchylić palec środkowy i w sposób dobitny pokazać wszystkim hamującym przekonaniom na nasz temat zdecydowane fuck off. Książkę dla kobiet w wersji papierowej możesz zamówić, mieszkając w Stanach Zjednoczonych, na stronie internetowej www.książkadlakobiet.com, natomiast na terenie Polski w sieci Empiku oraz innych księgarniach.